I w trakcie pobytu tej komisji na terenie województwa, także na dwóch spotkaniach, jednym spotkaniu w Domu Współpracy Polsko-Niemieckiej i zespołu szkół dwujęzycznych w Gliwicach, gdzie jest nauczany język niemiecki. Ten temat został podjęty przez te środowiska mniejszości, ale także i nauczycieli, wskazując na to, że jest tutaj problem, bo pan przewodniczący Gajda mówił o tym, że, że nie ma przeciwwskazań, a ja powiedziałbym nawet tutaj trochę złośliwie, przy obecnym rządzie i obecnym ministerstwie jest przyzwolenie, bo do dnia dzisiejszego w sposób cichy ten język jako ojczysty i jako obcy jest nauczany. Jest nauczany, natomiast poza protokołem odbywają się spotkania przedstawicieli kuratorium, którzy no, mówią dyrektorom, że tak nie można, nie podając na to żadnych podstaw prawnych. Stąd też członkowie komisji, którzy uczestniczyli na tym posiedzeniu wyjazdowym w Katowicach, zaproponowali, aby przygotować stanowisko komisji. Myślę, że takie stanowisko komisji to jest już taka mocna siła. Oczywiście Państwo zapytacie, na jakim etapie jesteśmy. Powiem, że na etapie końcowym co do treści tego stanowiska, natomiast jak wiecie, żeby to było stanowisko komisji, to musi być przyjęte przez komisję, czyli na najbliższym posiedzeniu posiedzenia komisji. Ale jest także propozycja ze strony pani przewodniczącej komisji, aby to pismo wystosować także w, jako pismo prezydium komisji. Więc jesteśmy na takim etapie, że prawdopodobnie w najbliższym tygodniu takie pismo z komisji wypłynie do Ministerstwa Edukacji.